Punkt. Wieczorna rozmowa Telewizji Republika. Katarzyna Gójska, witam Państwa bardzo serdecznie, a Państwa i moimi gośćmi są dzisiaj pan profesor Arkadiusz Jabłoński, Katolicki Uniwersytet Lubelski. Jest z nami również pan doktor Tomasz Żukowski z Uniwersytetu Warszawskiego. Witam bardzo serdecznie. Dzień dobry.
Dobry wieczór, dzień dobry.
Szanowni panowie, jesteśmy w bardzo poważnym momencie trzeciej fali epidemii. Rzeczywiście bardzo dużo nowych zachorowań i, i potężne żniwo śmierci zbiera COVID dziewiętnaście i w tym momencie rząd wychodzi z informacją, która siłą rzeczy musi budzić nadzieję o tym, że do końca wakacji wszyscy Polacy, którzy będą chcieli, zostaną zaszczepieni, a również taką, że już w maju najprawdopodobniej pokolenie czterdziestolatków dzisiejszych będzie mogło zapisywać się na szczepienia i być może będzie rozpoczęte to szczepienie dla tej grupy wiekowej. I jak panowie na to patrzą? Jakie jest, jakie są polityczne konsekwencje i tej trzeciej fali, ale również no, tej sytuacji, którą dzisiaj rząd zapowiedział, to gwałtowne przyspieszenie szczepień. Pan doktor Tomasz Żukowski.
No, zacznijmy od tego, że, że, że no, trudno, żeby w tak trudnej sytuacji yy, no, nastroje nie były no, nie najlepsze. No, ludzie są zaniepokojeni, ludzie się obawiają, ale też pamiętajmy, to jest głównie, czy przede wszystkim konsekwencja no, opóźnień w, w dostarczaniu Polsce szczepionki. Znaczy nie tylko Polsce, Unii Europejskiej. Gdyby to się działo szybciej, wtedy oczywiście nastroje byłyby lepsze. Mamy takie kraje w świecie, gdzie rzeczywiście tak jest. To jest oczywiście Izrael, to jest Wielka Brytania i też jest, to są Stany Zjednoczone, gdzie się nastroje ewidentnie poprawiają. No i w tym sensie, jeśli dojdzie do szybkiego zwiększenia się tych dostaw, a wiele na to wskazuje, że tak, bo pomijając no, naciski, presję, przede wszystkim te fabryki zaczną więcej tych szczepionek produkować. No to jeśli dojdzie rzeczywiście do zdecydowanego zwiększenia się ilości szczepionek, jeśli rzeczywiście będziemy się szczepić dużo szybciej, no to przede wszystkim sytuacja się poprawi, a w konsekwencji jeśli sytuacja się poprawi, jeśli chodzi o pandemię, jeśli chodzi o zarazę, to też myślę, że i nastroje się poprawią, co będzie też miało swoje konsekwencje, jeśli chodzi o ocenę na poziomie jakby politycznych zjawisk, prawda, w stosunku do rządzących i opozycji.
Zwracam się teraz do pana profesora Arkadiusza Jabłońskiego. Panie profesorze, no to jest rzeczywiście tak, że Tąpnięcie nastrojów no, jest związane i z tą trzecią falą, ale też i z tym, że epidemia trwa już długo, ponad rok, jesteśmy wszyscy nią bardzo mocno zmęczeni. Niektórzy są też do, doświadczeni bardzo ciężko tą epidemią. No ale opozycja przez, przez ten czas próbowała jakoś zdyskontować politycznie no, efekt tego niezadowolenia i wobec sytuacji, w której się znajdujemy, i w związku z tym również wobec rządu. No taka ostatnia próba miała miejsce dosłownie kilka dni temu, gdy Platforma Obywatelska zapowiadała swój program na opiekę zdrowotną, na zmiany w opiece zdrowotnej. Czy pana zdaniem jest to jest, no, w tym momencie największa partia opozycyjna, skuteczna w tych swoich działaniach pozyskiwania nowych zwolenników na bazie jakby mocnej krytyki działań rządu w czasie pandemii?
No nie są skuteczni, to widać po sondażach. Jednak Platforma zdecydowanie traci i bez względu na to, czy ruch pana Hołowni wyprzedza Platformę, czy też są mniej więcej, idą w przysłowiowy łeb w łeb, to jednak jest to dla tej dużej partii poważny, poważny spadek poparcia. Wydaje się, że ten ostatni ruch sobotni to była taka próba zmiany tonacji. Już nie tylko krytykować, nie tylko krytykować za to, że są szpitale, czy też ich nie ma, za to, że są szczepionki, czy też ich, prawda, jest za mało i tak dalej, i tak dalej. Tylko było to, była to taka próba, taka ofensywa przekazania jakiegoś pozytywnego przesłania. To dobrze brzmiało do momentu, w którym wymieniali tylko te kolejne działania, które chcą podejm- podejmować. Zaczynało się to sypać, gdy już zaczynali mówić o finansowaniu. Wyliczyli to na sto miliardów złotych. Część chcieli z Krajowego Planu Odbudowy, no ale potem się zaczynało wymienianie takich to jeszcze możliwości pozyskiwania pieniędzy, jak powiedzmy cofanie dotacji dla księdza Rydzyka, jak cofanie dotacji dla T V P, jak zaniechanie inwestycji związanych choćby z Centralnym Portem Komunikacyjnym. A więc mimo próby przesłania pozytywnego, no wyszło tak jak zawsze, czyli negatywne obarczanie rządzących tym, że jakoby nie potrafią właściwie wydawać pieniędzy. Zatem weszli w te same kolejny i myślę, że nie zdobyli, nie uwiarygodnili to, swojej propozycji. No ona, ona zresztą się szybko rozmyła. No właściwie dzisiaj już o niej nie mówimy, a w sobotę to było przedstawione. No ja to wymieniam tylko jako obraz tego, jaka jest sytuacja Platformy Obywatelskiej, a nie jest to temat dyskusji nad tym, jak można alternatywnie działać, próbując zapobiec pandemii lub też próbując wyjść z niej w sposób skuteczniejszy.
Zanim przejdziemy też do oceny sytuacji w ugrupowaniu czy w koalicji rządzącej, ja jeszcze dopytam pana doktora Tomasza Żukowskiego o to, czy, czy to nie jest przypadkiem tak, że Platforma Obywatelska no, jest w takiej pułapce, która być może dla niej będzie pułapką no, niezwykle dotkliwą, ja nie, nie chcę powiedzieć, że śmiertelną, no ale, ale bardzo poważnie ją nadwyrężającą, bo oto jest cały czas zepchnięta na takie pozycje ostrej obrony swojego podstawowego, tego najwierniejszego, najtwardszego elektoratu. No a siłą rzeczy, jeżeli chce cały czas utrzymać poparcie tych ludzi, ludzi, którzy no z badań też wiemy, są, są, znaczy, są zainteresowani takim bardzo ostrym antyrządowym przekazem, no to też siłą rzeczy Platforma Obywatelska musi utrzymać ten przekaz i ta walka pomiędzy Platformą z jednej strony, z drugiej strony pomiędzy ruchem Hołowni, z trzeciej strony, z, z kolejnej strony po, pomiędzy Platformą a Lewicą, no ona, ona zmusza Platformę do, do takiego trwania cały czas w tym antypisowskim, bardzo silnie antypisowskim narożniku. Jak pan na to patrzy, panie doktorze?
Podstawowym problemem Platformy jest to, że ci, którzy są takimi no, strategicznymi inwestorami w Platformę, tymi, nazwijmy to, metapolitycznymi, tym za kulis polityki, no w jakimś momencie przynajmniej część z nich uznała, że Platforma już się zużyła i zaczynają inwestować w nowe przedsięwzięcia polityczne, no chociażby w to, co nazywa się plan Hołownia, prawda? I to jest podstawowy problem Platformy. Natomiast jeśli chodzi o y, walki z koronawirusem, z oceną systemu zdrowotnego, no to tutaj trzeba przypomnieć jedną rzecz, że wydatki na zdrowie nigdy nie były wyższe w procentach P K B i w liczbach bezwzględnych, bo to P K B jest wyższe niż teraz. I druga bardzo ważna informacja, której się mniej pamięta, ale też jest bardzo ważna. Ilość, znaczy stan zdrowia Polaków zależy, czy systemu zależy od ilości lekarzy i pielęgniarek. I ja chcę przypomnieć, że limity kształcenia lekarzy zostały zdecydowanie zwiększone w ostatnich kilku latach. To są decyzje, no te największe limity, to są decyzje już obecnych rządów, rządów Prawa i Sprawiedliwości. A cięcia w tych limitach zostały przeprowadzone po raz pierwszy bodajże w roku osiemdziesiątym siódmym i ósmym w, przez odchodzącą Liberalno-demokratyczne i lewicowe, czyli te dzisiaj też opozycyjne. Platforma też to właściwie utrzymywała, troszeczkę próbowała to modyfikować, ale powtórzmy, nie da się skutecznie działać, jeśli ma się za mało lekarzy. A lekarzy przez dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat kształciliśmy po prostu zdecydowanie za mało, zgodnie z doktryną liberałów, którzy głosili, że popyt na lekarzy jest nieograniczony, więc w związku z tym, jak będzie mniej lekarzy, to w takim razie się popyt na zdrowie dostosuje do podaży zmniejszonej lekarzy. Oni naprawdę tak mówili. I dopiero od jakiegoś czasu my to jakościowo zmieniamy. I tylko dzięki temu mamy w tej chwili wystarczająco dużo młodych lekarzy już, czy jeszcze studentów, którzy mogą ten system ratować przed jeszcze większą zapaścią. Dopiero po jakichś pięciu, dziesięciu, piętnastu latach będziemy mieli większą szansę. To jest kwestia dramatycznego zaniedbania i świadomego zaniedbania podjętego przez tę dziś opozycyjną część elit politycznych i również tych biznesowych, no dobre trzydzieści lat temu.
Panie, panie profesorze, zwracam się do pana profesora Arkadiusza Jabłońskiego. Panie profesorze, jak pan dzisiaj patrzy na jedność w obozie Zjednoczonej Prawicy? Bo zdaje się, że ta jedność jest coraz częściej przez, przez różne części tego obozu testowana i, i trudno nie odnieść wrażenia, że napięcie pomiędzy, pomiędzy Prawem i Sprawiedliwością i tymi dwoma małymi koalicjantami narasta. Jak pan patrzy na tę sytuację?
No to ja to tak nazwałem już, prawda, że Gowin i, i Ziobro jako przywódcy tych partii mniejszych Zjednoczonej Prawicy, no grają trochę po skrzydłach, próbując diagnozować słabości PiSu. Z jednej strony myślę, że pan Zbigniew Ziobro uważa, że to jest takie od, odejście od tych takich pryncypiów, które stały u podstaw Prawa i Sprawiedliwości, przywiązania do wartości pewnej ofensywnej polityce w ramach Unii Europejskiej, naprawy systemu sprawiedliwości. Oni, oni diagnozują, że w tej chwili nastąpiło takie odchodzenie Prawa, od Spra- Prawa i Sprawiedliwości od tego typu programów. No to jest spowodowane między innymi właśnie walką z kowidem, ale te, także Zbigniew Ziobro to diagnozuje jako zbytnią uległość wobec Unii Europejskiej, no i próbuje na tym grać. Natomiast pan Jarosław Gowin gr- gra na zdiagnozowanej słabości, jakim jest według niego brak szerszego otwarcia na młodych, na ludzi o poglądach liberalnych i to nie tylko tych liberalnych ekonomicznie, no i próbuje swoimi ruchami jakoś zagospodarowywać ten elektorat. Przy czym powtarzam, no gdyby to była gra na skrzydłach w ramach Zjednoczonej Prawicy, to mogłoby sprzyjać poszerzaniu elektoratu. Natomiast wydaje się, że to już jest chyba granie na budowanie własnej tożsamości politycznej, na odróżnianiu się od PiSu i na zapewnianiu sobie jakiejś samodzielnej pozycji w sytuacji, gdyby się okazało, że na przykład jednak Prawo i Sprawiedliwość zadecyduje, że nie będzie miejsca dla tych ugrupowań na listach wyborczych. Zatem, zatem próbują, wydaje się, już przygotowywać się pod przyszłe wybory. No ale, a to, ale to nie do, to nie wróży dobrze Zjednoczonej Prawicy. To widzimy po już niektórych głosowaniach, które się odbywają. One są na razie nieistotne z punktu widzenia jakiejś strategii politycznej, no ale już gdy idzie o, o właśnie o, o pokazanie jedności, no to pozwala to opozycji po raz, no przynajmniej dzisiaj dwukrotnie zakrzyknąć: wygraliśmy, wygraliśmy głosowania.
Panie doktorze, zwracam się do pana doktora Tomasza Żukowskiego. Jak pan ocenia, czy w takiej sytuacji można, już mówiąc zupełnie kolokwialnie, dotrwać do tych najbliższych wyborów? My jesteśmy mniej więcej w, po, w połowie kadencji. No i jeżeli, jeżeli koalicjanci dużo mocniej niż podczas tej pierwszej kadencji wspólnych rządów Zjednoczonej Prawicy zaznaczają swoją odrębność i testują jedność, to zastanawiam się, czy rzeczywiście te, ten, ta druga część tej kadencji, czy ona może, czy można w tym stanie i w takiej konstelacji politycznej dotrwać do końca, można dot-, dotrzeć do tych najbliższych wyborów parlamentarnych. Ja już jakby abstrahuję od tego, czy w jaki sposób będzie do nich, w jaki, w jaki sposób będą poszczególne części Zjednoczonej Prawicy do nich podchodzić.
W tym stanie chyba jeszcze tak. To znaczy wydaje mi się, że ten poziom de, de, dekoncentracji, znaczy wewnętrznych podziałów jeszcze nie jest wystarczający, nie aż tak duży, żeby to uniemożliwiało odbicie się, ponowną jakąś reintegrację, znalezienie tego, co łączy bardziej niż to, co może dzielić. Ale jeśli ten proces zacznie się, jeżeli będzie się dalej posuwał, ja pamiętam, tak się złożyło, że kiedyś miałem okazję z bliska przyglądać się takiej inicjatywie, nazywała się Akcja Wyborcza Solidarność i mam jak najgorsze skojarzenia z takimi działaniami partyzanckimi mniejszych, które w konsekwencji doprowadziły do upadku całości w dłuższej perspektywie nie dały. Także mam nadzieję, że ci, którzy swoje własne ambicje przedkładają nad dobro formacji, która ich w sumie wyniosła i wyborców, którzy wynieśli ich do odpowiedzialności za władzę, że może jednak się potrafią samoograniczyć. Oby.
No właśnie, czy tu chodzi też o samoograniczenie w tym momencie, czy też te mniejsze formacje zdecydowały, że chodzi o ich byt polityczny, bo być może spodziewają się właśnie tego, co sygnalizował pan profesor Arkadiusz Jabłoński, że Prawo i Sprawiedliwość nie będzie chciało ich wziąć na wspólne listy, a nawet jeżeli będzie chciało, to postawi warunki bardzo trudne do zaakceptowania. I teraz, jeżeli patrzymy z tej perspektywy, to należałoby się spodziewać, że im bliżej będzie do wyborów parlamentarnych, tym to zaznaczanie własnej odrębności będzie coraz silniejsze. No tylko pytanie, czy ktoś będzie chciał wziąć na siebie ciężar bycia tym, który rozbił w pewnym momencie, nawet, nawet później, już bliżej wyborów, tej daty wyborów, konstytucyjnej daty wyborów parlamentarnych, roz, że jakby no, wziąć na siebie odpowiedzialność rozbicia obozu Zjednoczonej Prawicy, rozbicia jedności prawicy. Pan profesor Arkadiusz Jabłoński.
Właśnie też się tak właśnie zastanawiam razem z panią, no, kto i jak by mógł brać tą odpowiedzialność. Obawiam się, że to się może stać taką siłą rozpędu, że to nie będzie jakieś oficjalne zrywanie koalicji, tylko w trakcie przygotowywania list wyborczych no, będzie nas, będą następowały kolejne napięcia, które mogą, a to, a to się już dzieje, prawda, znacznie wcześniej, mogą już prowadzić do tego, że ci politycy w mniejszych formacjach no będą, będą mieli do wyborów. Zostajemy z Gowinem czy Ziobro, czy idziemy z PiSu i będą musieli jednoznacznie to zadeklarować. I, i, i myślę, że teraz siła tych polityków, jakim jest właśnie pan Jarosław Gowin i Zbigniew Ziobro, ich możliwość przyciągania czy pozostawienia przy sobie odpowiedniej liczby polityków, no będzie tutaj decydująca. Jeżeli uznają, że są zbyt słabi, no to poddadzą się, poddadzą się prawda, temu, co PiS zrobi, bez względu na to, gdzie ich usadowi na listach. No tak bym to skomentował. Myślę, że pan doktor zrobi to lepiej.
Panie doktorze, to jak pan dosłownie trzema zdaniami, bo mamy bardzo mało czasu, jak pan patrzy na perspektywę, na, na prawdopodobieństwo przyspieszonych wyborów parlamentarnych?
Ja, ja, odpo- ja nie słyszałem pytania, ale spróbuję <laughs> odpowiedzieć. To znaczy, wydaje mi się, że
To może ja, to może ja je powtórzę. Zapy- zapytałam tylko o to, jak, jak pan ocenia prawdopodobieństwo przyspieszonych wyborów.
W najbliższych miesiącach. Ja odpowiem w ten sposób. Polsce, tak jak Polsce nie jest potrzebna, polskiej scenie politycznej pięć lewic, czy powiedzmy trzy partie liberalne, tak samo nie są Polsce potrzebne cztery partie prawicowe. Wystarczy w zupełności jedna. I ja mam nadzieję, że a tak samo, no, to, to jest ten pierwszy test, naprawdę nie, do niczemu nie jest potrzebne, Rzeszowowi nie są potrzebne cztery kandydatury prawicowe, kiedy po drugiej stronie jest jedna kandydatura, kandydatura Zjednoczonej Opozycji. Także ja myślę, że, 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 że najbliższe miesiące pokażą, czy ta, ta nakręcająca się spirala, przypomnę, że przecież ci, te mniejsze formacje w ramach prawicy już kiedyś próbowały w wyborach, w wyborach do Parlamentu Europejskiego startować odrębnie i potem dowiedziały się, że to się nie udało i się pokorne, znaczy pogodziły się z własnym statusem. No i niestety, jak się okazuje, to zadziałało tylko na mniej niż na dekadę. Więc mam nadzieję, że, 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 że raz jeszcze uświadomią sobie, jaka jest ich realna sytuacja i dostosują swoje ambicje do realiów i do tego, co jest interesem prawicy, patrząc z perspektywy prawicy, interesem Polski, patrząc z perspektywy stabilności polskiej.
Bardzo dziękuję. Pan doktor Tomasz Żukowski, Uniwersytet Warszawski, pan profesor Arkadiusz Jabłoński, Katolicki Uniwersytet Lubelski byli Państwa i moimi gośćmi. Dziękuję bardzo i serdecznie Państwa pozdrawiam i zachęcam, proszę z nami pozostać. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.